Zapraszam także na nową serię streszczeń serialu Ojciec Mateusz. A teraz przechodzimy do odcinka. Sytuacja ambitnej pani wójt jest coraz trudniejsza. Lucy jest bliska załamania. Poparcie dla niej dramatycznie spada, a nieznani sprawcy demonstrują nocami pod jej domem. Michałowa próbuje jej pomóc. Naciska na proboszcza, żeby publicznie opowiedział się po stronie Lucy. Kapłan jednak oznajmia gospodyni, że nie może być stronniczy. Tymczasem były wójt, który zgłosił swoją kandydaturę na wakujące stanowisko senatora, proponuje Lucy układ. On poprze ją podczas referendum, jeśli ona odwdzięczy mu się tym samym w wyborach. Witebski, który wcześniej wyznał telefonicznie miłość Francesce, oczekuje jej przybycia z niecierpliwością i niepokojem. Jego wybranka zapowiedziała bowiem, że zjawi się w asyście rodziny. Wkrótce odbywa się przyjęcie zaręczynowe polonisty z Włoszką. Mieszkańcy Wilkowyj poznają wyniki wyborów i referendum. W czasie świętowania zwycięstwa Lucy w referendum i Kozioła na senatora, Wioletka oznajmia zgromadzonym, że spodziewa się dziecka. Jeśli spodobał Ci się materiał, zostaw po sobie łapkę w górę. Do następnego odcinka. Cześć!